Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Forest. I tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, rozpoczynamy sobie ten odcinek, bo czemu by nie? Dobra, lecimy z eksploracją jaskini, zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego dalej. No co wy mnie powiecie, że jest mi mokro i... Kuźwa, nie za ta jaskinia. Oj! Idziecie płody. Tak jest, jeszcze chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, tu jestem. O, flary to są. No, przydałoby mi się ogrzać, nie wiem, czy będzie. Chociaż patyki mam, to chociaż taki prowizoryczne ognisko zrobimy. O, fajna butla mi się przyda. O, proszę. O, proszę. Ile żarła. Na długo starczy. <laughs> Dobra. Chodźmy się ogrzać. Patyk mi się przyda, patyk mi się przyda. Ciekawe, dlaczego nie były te cztery patyki potrzebne tam. Dobra, to lecimy dalej. A nie mogę, jest tylko nie szkoda. Jakiś wodospad. Dobra, to płyniemy dalej. Nie ma to jak eksploracja jaskiń głębinowych. Dobrze, tu nie ma rekinu, bo to byłoby naprawdę przegięcie. <laughs> To sobie pojęcia tu. Rekin! Tu, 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 tu. <laughs> Co to za place? No bo to sobie...
Ściągniemy. Co to jest? Halo? O kuźwa. Jakaś brama? <clears throat> Ja pierniczę. No tego jeszcze nie grali. No tylko spróbujcie mi zamknąć, to was chyba za szczelę. Chyba czysto, nie ma kanibali na horyzoncie. Co, jacyś misjonarze to byli? Nieźle. Kurde. Jakiś obóz taki. Amunicja do pistoletu skałkowego, o kurde. Dobra, tu nic nie ma. Jedzmy sobie coś. Benedict Livingstone. Jest przewodnik. O, Pepsi się przyda. Sobie wypijmy jedno. Bibilia. Ale jest tych flartu. Aha, czy nic więcej nie ma, dobra. Ucieszyłem się. <laughs> A te dźwięki mnie martwią, aby jakieś dziwne.
Jakieś uuu. O, paliwo. Butla, lina, butla, butla. Flara, flara. Alkohol. O, siekiera nowa jakaś. Jest i nasza mamuśka, Masita. <laughs> Nie mogę więcej liny wziąć, serio? No moja postać to dupa. Ej, co to było tu? Halo? A, Pepsi, dobra. W sumie my przyszliśmy bardziej stamtąd, to pójdziemy teraz tutaj gdzieś. Tu jest jakaś chyba jaskinia jest czy coś. To są te butle. A tyle lat te książki przetrwały? Znaczy Biblię? Znaczy chyba według mnie co uczono, to Biblia się powinna podnosić do góry, nie? Znaczy powinna... No unosi się w górę. Dobra, bo moja postać znowu marznie. Bo nic tu nie ma więcej. Co w ogóle się woda odbija? Wypuśćcie mnie stąd. <laughs> Dobra, ogrzej się kumpeli, idziemy na górę. Mam nadzieję, że nie będzie tam żadnych niespodzianek. No, może dodamy jakiegoś przerywnika tu 5 lat później albo coś.
Eternity later.
A duża ta jaskinia, wam powiem. Nie to to tamte, weszło się i... Cisza. Następna woda. Super, z jednego pod... Oj, batonik. Jakie zdjęcie. Jakiś krzyżyk w ogóle. Jakieś obozowisko. Ciekawe.
Dobra, rozgrzaliśmy się, to płyniemy dalej. <clears throat> Nie wiem, jak te butle długo działają, ale co użyję. Płyń szybciej, to się rozgrzejesz. Dobra, że jest taki sprzęt tutaj. No trochę ciężko będzie mi się ograć pod wodą. Panie pomocniku. What? To ja żem zdurniał. <laughs> Co to kuźwa było? <laughs> Serio, żem zdurniał. Aha, że no niedaleko naszej bazy. Super. Ale mamy super nową siekierkę. Trzeba będzie wypróbować. Ale w ogóle mi tam pokazywała jakąś tą wiochę tych kanibali. Zastanawiam się, gdzie to mogłoby być. Testujmy sobie nowy osprzęt.
Dobrze idzie. Może być. <laughs> A super, bo mamy paliwo. Chyba do czego? Ale chyba do piły mechanicznej, także. Tylko trzeba by zdobyć. W sumie sobie mogę pancerz zrobić, gdzie tam te kości. No dużo tego pancerza nie mam, ale zawsze coś. Nie wiem, ale chyba coś mi się tam migło. Czy nie pokazywało mi tutaj? Wiem, że to nie mam ten obóz. Pokazał jakiś domek i coś w środku. No chyba to nie to. W sumie mi się wydaje, że to będzie gdzieś chyba w lesie, ale w sumie pasowała lokacja. Dobra, tam namiociki. Ale jest tych namiotów. Borsuk. Aha. Dobra, co tam bądźcie, ja lecę po farbę. Wiem, że w tamtych domkach jest farba i włócznia, także mi się przyda. Może coś nas spotka po drodze. Oprócz tego się zmęczę. Dawać Pepsi. Ja mogę sobie zrobić tą tratwę, byłoby szybciej. <coughs> A tutaj majestatyczna scena z Funny Moments. Raz jest mokro, raz jest sucho. <laughs> Polecam, gdzieś tam będzie do tego link. Tu w ogóle coś jest do dynamitu. A to może będzie kolejna część tego pistoletu. Byłoby super, Pepsi się przyda. Jest i nasza enigmatyczna włócznia. <laughs> Wiem, że farba była w pierwszym albo w drugim. Albo w pierwszym była? Jest ptasiek załatwiony. Hihi. Dobra. Jest kuziwa. Dawać moją farbę. Bo za chwilę zarobię rypię kolejnego ptaszka. I się skończy. Ale jest tutaj tych Pepsi. Dawać mi moją czerwoną farbę. Jest i ona. Zaraz dajcie mi kanibali, bo zrobimy eksperyment. <clears throat> Jak ładnie wygląda cały czerwony. Szmatki się przydadzą. Dlaczego jeszcze nie wiem, ale się przydadzą. Nie chcę czerwonych, ja chcę niebieskie. <clears throat> Ja chcę niebieskie jagódki, nie czerwone. Ja tam na górę weź. Kwiatki pod wodą, dobra.
I oczywiście, jak dwóch kanibali było, to teraz ani jednego. Super. Zarąbiście. O, widzicie. Wow. No coraz nie jesteście tacy mocni? Chodźcie tu. Aha. A jednak się modlą do mnie, super. <laughs> Tak, ja jestem twoim panem. Masz się do mnie modlić, kobito. Blok. Atak. Uj, zmarło ci się fajno. Znaczy nie fajno, przepraszam. Dwie panie. Tam... Bóstwo idzie. Na glebę. Na glebę jak tamta. Mówiłem na glebę jak tamta. Oż ty, ale już nie dziabła. Aj ty gadzino, ty, chodź tu. Poczekajcie, tylko sobie leki wezmę. Dobra, możemy walczyć dalej.
Ej, no serio? Dobra, taktyczny bo to już za dużo lata, <laughs> już za dużo. Ale kurwa modlą się do mnie. <laughs> Jednak mit nieobalony. Ja, bo tu trzech leciało, ale mi znikli. Co, nie odpuścicie, nie? Ja nie chcę iść na breakdance. Dobra, jako wyszło. Tego, dupiec, chodź tu. Już uciekasz? No, szkoda. No padaj. No. Dziękuję. Ja niestety trzeba się umyć, ale mit potwierdzony, jednak od farby klękają. <clears throat> No, pancerz się przyda. Dawaj, dawaj, dawaj mi tą kość. Dobra. My się stąd wynosimy. Uuu. Uuu, hej. Cześć. Nie uciekaj. No czekaj. Ale śmiesznie biegniesz. <clears throat> No chodź, bóstwo cię goni, chodź. Pomódl się ze mła. Tak, bo się zmęczyłem przez ciebie. No bóstwo jestem, no chodź tu. Nie wolno atakować Boga, nie uczono w szkole. Ona nie ma nic pod kiecką. Dobra, bóstwo się musi wykąpać. <laughs> Nie ma bóstwa. Zaraz możecie mnie atakować. <clears throat> Ale kurwa, faktycznie. Trzeba to wykorzystać. Ciekawe, czy mutanty też na tą farbę działają. Czy tylko kanibale. Piszcie w komentarzach. Czy już sprawdzaliście tego z tą farbą, czy nie? Ja już mam takie fajne pomysły na tą bazę, rozbudowę, że się w pale nie mieści. <laughs> W sumie TTT, może tak skombinować. Jakiś taki zamek albo coś. No to by było super. No i co, bierzemy koleżankę do góry i na tym będziemy kończyć. Ten epicki super odcinek z jaskinią i walką 1 na 7. <laughs> Jako bóstwo. A zajączki się nie zapały na razie. Nie fajnie. Rozpalał płomień. <laughs> Tak więc mam nadzieję, że on się Tego nie było. <laughs> Mam już mięso zgniło? No faktycznie. Tak więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.